Dużych emocji dostarczy nam w najbliższy weekend U K S Piast Poprawa Ostrzeszów. Na sobotę zaplanowana jest inauguracja pierwszej ligi, a dzień później w Kobylogórskiej Hali Sportowej odbędzie się pierwszy ogólnopolski memoriał imienia Jerzego Przygody. Pierwszym ligowym przeciwnikiem U K S u będzie Beniaminek z Dąbrowy Górniczej. Przypomnijmy, że w ostrzeszowskiej drużynie doszło do dużych zmian kadrowych.
W tym sezonie wystąpimy w pięcioosobowym składzie w rozgrywkach pierwszej ligi. W naszym zespole pozostali Paweł Piotrowski i Adrian Spychała, natomiast do zespołu dołączyli Kamil Nalepa z Z K S u Zielona Góra, Adrian Więcek z B I S T S Bielsko-Biała oraz Michał Krzyżanowski z e, Maximus Gotyk Toruń. Zdajemy sobie sprawę, że mnóstwo trudnych spotkań w tym sezonie przed nami, dwadzieścia aż kolejek, ale nastawienie jest bojowe, na pewno z Dąbrowiakiem będziemy walczyć o, o komplet punktów, chociaż zdajemy sobie sprawę z tego, jak wymagający jest to przeciwnik, też dokonali wielu roszad przed tym sezonem i myślę, że to też jest ekipa, która będzie walczyła o czołówkę tabeli.
Prezes klubu Jarosław Krzywaźnia zapewnia, że zawodnicy zrobią wszystko, aby w nowym sezonie zaprezentować się z jak najlepszej strony.
Myślę, że na pewno tą poprzeczkę postawiliśmy sobie w tamtym sezonie bardzo wysoko i teraz będzie nam pewnie ciężko utrzymać tą pozycję drugą. My celujemy w to, by być w pierwszej czwórce, w pierwszej piątce, a jeżeli uda nam się zagrać jeszcze raz w barażach o Lotto Superligę, to na pewno byłoby super. Natomiast nie nastawiamy się, że to jest nasz główny cel. Głównym celem jest to, żeby dobrze rozpocząć sezon. Wiemy, że mamy trudne kolejki przed sobą, bo zagramy chociażby z Dąbrowiakiem, a w październiku każdy praktycznie mecz, czy z Rzeszowem, czy z Olesnem, Bielsko-Białą, będą na pewno dla nas bardzo wymagające. Nie nakładamy na siebie żadnej presji, zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy e, chyba jedną z najmniejszych miejscowości w, w całej pierwszej lidze i, i dla nas sam suk-, samo, samym sukcesem jest granie w rozgrywkach pierwszej ligi, a myślę, że utrzymanie jesteśmy spokojni i naszym celem będzie walka o czołówkę tabeli.
Inauguracja ligi to nie jedyne wydarzenie, na które U K S Piast zaprasza w najbliższy weekend. W niedzielę odbędzie się pierwszy ogólnopolski memoriał imienia Jerzego Przygody.
Ten pomysł zrodził się ponad rok temu i nie będę ukrywał, że zawsze chodziło mi po głowie to, żeby uhonorować tak wybitną postać, jaką był pan Jurek Przygoda. Cieszymy się, że to sta-, to się teraz uda, że zrealizujemy ten, to nasze postanowienie. No i myślę, że ta impreza jest już dopięta praktycznie na ostatni guzik i ja liczę po cichu, że będzie to impreza cykliczna, że co roku będziemy taki ogólnopolski memoriał organizować na początku sezonu. Liczymy, że w tym roku będzie oddźwięk dosyć duży i że będzie nam się udawało to powtarzać w kolejnych sezonach.
Mecz ligowy z Dąbrowiakiem rozpocznie się w sobotę o godzinie piętnastej w sali przy ulicy Sportowej w Ostrzeszowie. Natomiast na niedzielny turniej organizatorzy zapraszają już od godziny dziewiątej.